Nagroda Radia ZET imienia Andrzeja Woyciechowskiego 2020.
Wielkie, wielkie brawa i gratulacje. Judyta Watoła i Wojciech Czuchnowski są zwycięzcami i laureatami Nagrody Radia ZET imienia Andrzeja Woyciechowskiego. Bardzo wam się nisko kłaniam i bardzo serdecznie gratuluję.
Dzień dobry, Anna Józefowicz, Radio ZET. Chciałabym zapytać Państwa o te pierwsze, drugie albo już nawet trzecie wrażenia, bo mieliście chwilę, żeby ochłonąć. Czy to jest satysfakcja, że po tym cyklu artykułów jednak pan minister Szumowski nie jest już ministrem? Coś się wydarzyło? Czy coś się zmieniło na lepsze? Czy to już wam wystarczy, czy idziecie dalej w waszej dziennikarskiej pracy?
Znaczy, wydaje mi się, że dla mnie to jest dosyć frustrujące, bo co z tego, że Szumowski odszedł, skoro odszedł w atmosferze pochwał, żegnany kwiatami, jako wręcz minister tysiąclecia. Nie ma wobec niego żadnych konsekwencji wyciąganych. Jeszcze przed odejściem nakłamał, że ufortyfikował Polskę na drugą falę koronawirusa. Widać teraz właśnie, jak świetnie ją ufortyfikował. No to jest zaledwie początek naszej pracy. Ja myślę, że koniec będzie wtedy, kiedy, bo mnie w zasadzie nie interesuje, czy ktoś stanie przed sądem, czy poniesie konsekwencje, ale koniec będzie wtedy, kiedy uda nam się, kiedy wyjdą na jaw wszystkie szczegóły, zwłaszcza jeśli chodzi o sprawę respiratorów, ale też jeśli chodzi o sprawę maseczek, kiedy się dowiemy, czy minister Szumowski czasem też nie kłamał, mówiąc, że nie widział się z tym góralem od kilku lat, skoro mamy dosyć mocne informacje wskazujące na to, że spędził z nim ostatnie wakacje zimowe.
Dobrze, prokuratura prowadzi dochodzenie, prowadzi śledztwo w tej sprawie. Rozumiem, że też sprawdzacie, jak im idzie. Czy to was satysfakcjonuje?
Tak, ale Szumowski jest w tym śledztwie wyłącznie świadkiem. Natomiast zarówno on, jak i jego brat powinni być osobami podejrzanymi, no bo to jest, te materiały, które nam się udało ujawnić, są ewidentne. Mamy tutaj powoływanie się na wpływy i skorzystanie z tych wpływów. No, to jest jasne, że oni powinni odpowiadać w charakterze podejrzanych.
Dla mnie to jest ważne, czy staną przed sądem, czy nie. To jest ważne, bo to jest jednak kwestia odpowiedzialności. Od dziesiątek lat jest w Polsce tak, znaczy mówię o czasach już po transformacji, że urzędnicy podejmują jakieś decyzje i rzadko kiedy zdarza się, że ponoszą odpowiedzialność za te decyzje. W tym wypadku tutaj raz, że prywata, gdy chodzi o maseczki od instruktora narciarskiego, a druga rzecz to jest no, zupełny skandal. Kto w normalnym kraju wpada na pomysł, żeby kupować respiratory od handlarza bronią. Faceta, który nigdy takim sprzętem nie handlował, który w ogóle nie ma o tym pojęcia, tak? To jest operacja, nieudana operacja służb, tak? Bo mówią, i co to jest za państwo, w którym służby w ten sposób zdobywają pieniądze. I gdyby jeszcze te respiratory do czegoś się nadawały i gdyby one były naprawdę dostarczone, chociaż są przepłacone, ale ich nie ma. Znaczy jest 200, ale nie nadaje się do leczenia chorych nie nadają się do leczenia chorych na COVID. Dlatego to jest absolutny skandal i jednak no, ja oczekuję, że minister poniesie za to odpowiedzialność, ale a co się dzieje? Parę tygodni temu premier, zapowiadając budowę Szpitala Narodowego, mówił, że mamy dosyć respiratorów dzięki zakupom, których dokonał minister Szumowski ze swoim zastępcą Januszem Wyszyńskim. No, czyli po prostu mamy jeszcze pochwałę, tak? Pochwałę tej transakcji. To tylko pokazuje, że to nie była tylko decyzja dwóch osób z kierownictwa resortu zdrowia, ale decyzja zapadła na wyższym szczeblu. I możemy się tylko spodziewać.
Czyli macie takie poczucie, że ciąg dalszy zamiatania pod dywan nastąpi?
Nie, ja mam poczucie, że się dzieje.
Tak, no to już jest. Judyta w jednym z tekstów wręcz napisała, że tutaj jedną z kluczowych ról odegrał premier Morawiecki, że to on wydał zgodę na tą transakcję z respiratorami. Tutaj jest wspólny mianownik.
Polecenie.
Cały ten sprzęt był nie dość, że przepłacony, to jeszcze albo go nie ma, albo do niczego się nie nadaje. Ja tak powiedziałem, że mnie nie interesuje sąd czy prokuratura, bo ja już przestałem wierzyć, że kiedykolwiek, ktokolwiek, jakiś polityk w Polsce czy urzędnik poniesie odpowiedzialność. To najwyżej kończy się na odpowiedzialności jakichś urzędników niskiego szczebla, jak było przy aferze Rywina, a takim wspólnym mianownikiem naszego życia publicznego jest to, że politycy z kadencji na kadencję nauczeni są braku odpowiedzialności i żyją, funkcjonują w poczuciu absolutnej bezkarności.
A czy my, dziennikarze, mamy szansę jakoś ich zmotywować do tego, żeby to się jednak zmieniło?
My dziennikarze po prostu powinniśmy pisać, powinniśmy tropić takie afery i pisać o nich. To jest nasza rola.
Opisujemy to i to wystarczy. Ci ludzie chociażby nie wiem jak wielkie otrzymywali pochwały i wielkie bukiety kwiatów i mówiono, jakimi byli wspaniałymi urzędnikami, no to opinia publiczna doskonale widzi, czy się wykazali, czy się nie wykazali. Dla mnie takim osobistym, naprawdę osobistym wielkim zawodem jest minister Szumowski, bo to był człowiek, który na początku pandemii miał taki złoty róg, miał ogromne zaufanie społeczne, mógł naprawdę bardzo dużo, mógł się przeciwstawić prezesowi Kaczyńskiemu, premierowi, mógł być czołową postacią polskiego życia publicznego. No niestety wybrał przekręt i wybrał po prostu to, że no bliższy mu jest PiS, bliższa mu jest partia rządząca niż uczciwość i również kodeks lekarski. To też jest bardzo istotne.
Dobrze, dziękuję wam bardzo. Życzę powodzenia w tropieniu dalszych afer i miejmy nadzieję, że może coś jednak kiedyś się zmieni na lepsze w tej mentalności polityków. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.